Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Kochani, jestem przeziębiona, a miałam dzisiaj jechać do sklepu kupić sobie pewne rzeczy. Ale wymyśliłam, że pomoże mi w tym Agatka.
No nie wiem, czy się zgodzę.
Agatka, ale dzięki temu challenge'owi możesz zarobić 1000 złotych.
Wow, co, tyle kasiory? No dobra, to wchodzę w ten challenge. Ale na czym on będzie polegał?
Przygotowałam dla Ciebie taką nietypową listę zakupów. Tu mam przykład, na czym to wszystko będzie polegało. Dostaniesz 5 takich kartek z różnymi produktami, których potrzebuję, ale sama musisz odgadnąć, o jaką rzecz tutaj chodzi. A te pieniądze możesz przeznaczyć na kupowanie literek, aby odgadnąć hasło z kartki.
A ile kosztuje literka?
Za każdą literkę, którą chcesz odgadnąć, musisz zapłacić 10 zł.
No to przećwiczmy, jak to będzie wyglądało.
Jaką literkę chcesz kupić?
No to chcę kupić literkę C.
Niestety literki C nie ma w moim haśle. Straciłaś 10 zł.
No to może teraz wybiorę literkę B.
Masz szczęście, literka B znajduje się w pierwszym polu.
Może to burak?
Niestety, to nie burak, ale jak kupiłabyś mi buraka, to zabrałabym z swojej puli 100 zł. Jeżeli nie jesteś zbyt pewna, to lepiej nie kupuj tego produktu, tylko kupuj litery do hasła.
A jeśli literka występuje więcej niż jeden raz?
No to masz szczęście, za każdym razem płacisz tylko 10 zł.
No to może ja teraz wybiorę literkę A.
No właśnie o tym mówiliśmy. Literka A występuje 2 razy.
O wow, to chyba banan!
Tak, Agatko, zgadłaś, ale to był tylko przykład. To teraz idź do sklepu i kup mi te 5 produktów, o których mówiłam.
Agatka, ale ci Monika dała challenge, co? Zobacz, ile kasiory możesz zarobić, jak tylko dobrze zrobisz jej zakupy.
No.
A to jest pierwsza rzecz, o którą ona prosi. Kategoria artykuły spożywcze. Masz może pojęcie, co to jest?
Tak od razu, bez żadnej literki.
Nie, na razie nic nie mam. Nie, nic na razie nie mam.
Nie wiesz. No to dobrze, no to słuchajcie, jaką literkę kupujecie jako pierwszą?
To może...
Czy w ogóle kupujecie, tak?
Tak.
Nie, no musimy.
No to kupujecie jedną literkę, proszę.
To może O?
No to proszę o 10 zł.
To O.
Proszę 10 zł. Zabieramy 10 zł i wpisujemy literkę O, jeżeli jest, tak?
Tak.
Tak.
Tadam! Pojawiły się dwie literki O. Słuchajcie, czy to są takie same dwa słowa?
Ja najpierw myślałam, że to może ty, o, my i ty. O. A nie, bo wtedy by to było, że to pomidor, ale to wtedy było tak
Jak? Że co to jest?
Nie, nie,
Nie, Agatko, to
o, no.
nie.
muszą być dwa słowa.
Jakaś noga może.
Może być noga. Ale pamiętajcie, że jak źle kupicie, to Agatka będzie musiała oddać Monisi 100 zł za źle kupioną rzecz.
<laughs> Ale czyja? No ja cię.
Nie, o nie.
No.
Dobrze, kupujemy chyba następną literę, Agata, bo tu nic nie wymyślimy.
No tak, chyba.
Kupujecie? No to poproszę dyszkę.
Kupujemy.
Może...
Zabieram dyszkę z całej puli. No i dobra, jaką literkę sobie wybieracie?
A może jakąś samogłoskę? Może weźmy po prostu A.
Dobra, to A.
Zobaczcie, pojawiła się literka A. Czy to wam ułatwia cokolwiek?
Nie wiem, noga, noga.
Noga, noga!
Dwie nogi. <laughs> Po prostu
Nie.
<laughs>
jakieś kurczacze czy...
Ej, w ogóle nie wiem, co to jest w ogóle.
Czyli co, kupujecie jeszcze jedną literkę, to poproszę 10 zł.
Kupujemy. Daj.
Poproszę.
Skarbnikowi.
No właśnie, poproszę. Jaka to będzie literka?
I...
I?
I
Niestety literki I nie ma tutaj w tym artykule, który Monika chciała. Czy kupujecie może jakąś literkę?
Tak. Nie bierzmy już samogłosek, Agata. Trzeba spółgłoski, bo tu nie da
to może
Słuchajcie, zabieram kasę.
rady wstawić samogłoski.
jakie? Any?
Niestety literki N nie ma, straciłyście 10 zł. Czy kupujecie następną literkę?
A.
Słuchajcie, wydawało się, że można zarobić sporo kasy, ale można też dużo stracić.
No tak, to są artykuły.
Kupują. Słuchajcie, kupują. Zabieram dyszkę. Jaką literkę kupujecie?
C. Dobra, ja już wiem.
Kochani, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Już się pojawiły trzy literki C w naszym
Tak.
Już wiem.
artykule spożywczym. Co to jest?
Coca-Cola.
Na pewno, bo pamiętaj, jak źle kupisz, czyli nie kupujesz literki L już nie chcesz wydawać 10 zł, żeby się Już na pewno wiesz, bo tu brakuje jednej literki.
Na pewno. No nie, przecież już wiem. Tak, na pewno wiem. Wiem, ale już to jest tak.
Jak będzie źle, no to oczywiście stówkę będziesz musiała oddać Monisi.
No ja cię. Nie, tutaj chyba jest oczywista sprawa.
Masz, Agatko, to co chciała Monika?
Mam Coca-Colę.
Dobra, no to wkładaj do koszyczka i odgadujemy następny wyraz. Jesteśmy teraz na dziale kosmetyki, bo taki właśnie produkt sobie wymyśliła Monika. Zobaczcie.
Ojoj.
No, macie jakieś pojęcie?
Ale to jakby jest, jakby tego firma, co to...
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. To jest nazwa produktu, Agatko.
Co produktu?
Nazwa produktu, która się
Ale na przykład, nie wiem, żel,
Tak, na przykład.
do buzi, coś takiego mogłoby być, gdy...
No, wyciągamy hajsik.
Agatka, kupujesz, tak, kupujesz jakąś literkę?
może,
Kupujecie?
No kupuj. Pewnie.
A.
Może być.
No to najpierw poproszę
Dobra, to
Płacimy do skarbnika.
pieniążki, tak. I literka A, tak?
tak.
Tak.
W pierwszym wyrazie pojawiły się dwie literki A.
Tu jest na pewno do. Tak mi się wydaje.
Tak myślisz? A może na?
Albo na, a nie.
A nie może być na, bo nie ma A, bo już kupiłaś literkę A.
Aha, no tak. Tu
No właśnie.
No.
jest na pewno do.
Do. Czyli coś do czegoś.
No. Coś do czegoś może być.
Bańka do...
Bańka. No,
Bańka.
Nie, bańka do...
Agatka wymyśla, że to jest bańka. Słuchajcie, widzowie, wy też od razu podpowiadajcie tutaj w komentarzach. No to co, kupujecie jakąś literkę, czy zgadujecie?
Kupujemy, tak?
Proszę 10 zł.
C.
C, literka C. Niestety, literki C nie ma. Straciłyście 10 zł. Czy kupujecie jakąś literkę?
No to może kupmy.
Wiem! Pasta do zębów!
No to kupujesz to, Agatko, ten produkt.
Tak! No bo patrzcie, P, A, S, T, A, D, O, Z, N, B, U, W.
Kupujesz ten produkt bez kupowania literki? Pasta do zębów, mówi Agatka. To się zgadza, ale czy to jest na pewno to?
To ryzykujemy.
Agatko?
A może kupmy, Agatka, można kupić na przykład jedną literkę, Z. Jak tu będzie Z, to będzie oznaczało, że to jest do zębów.
Dobra, to Z, to kupujemy Z.
Może, wiesz, dla pewności.
Dobra.
Czyli kupujecie jakąś literkę?
Kupujemy.
Jaką literkę kupujecie?
Z, Z.
Literka Z.
Z jak zęby.
Agatka się bardzo cieszy, ponieważ na naszej planszy pojawiła się literka Z, czyli czy jest to
Z. Tak, tak.
Do zębów.
pasta do zębów?
Na pewno to jest pasta.
Tak, w tym miejscu, w którym oczekiwałyśmy, że się pojawi, tak?
Słuchajcie, pamiętajcie, że jak nie będzie to pasta do zębów, to stracisz dodatkowe 100 zł u Moniki.
Wiem, Ale no dobra, no to kupujemy pastę do zębów.
Tak? No dobra, kupuj pastę do zębów.
Kupujemy.
A w domu się przekonamy, czy to była ta rzecz, o którą chodziło Monice. Dobra, wkładaj do koszyka. Słuchajcie, a my zostajemy jeszcze w dziale kosmetyki, ale mamy coś takiego do kupienia.
Ale
Mega trudne zadanie. Mega trudne zadanie. Czy już w tym momencie, Agatko, dobrze ci poszło w poprzednim? Czy teraz już wiesz, co to może być, czy nie?
nie.
Jeszcze nie. Poproszę 10 zł.
Zaczynamy od A? Dobra.
Od A, tak? Literka A.
Kupujemy A.
Wziąłem się do pisania i tablica została pusta, ponieważ literki A nie ma w tych wyrazach.
Nie ma A?
Nie ma A. Czy kupujecie jakąś literkę?
Tylko jaką?
To poproszę pieniążki. 10 zł. Ile wam zostało pieniędzy?
Zostało nam 900 zł. Chyba musimy sobie już rozmienić następną stówkę.
Chyba tak, zaraz rozmienimy. Agatko, niestety tysiaka już na pewno nie wygrasz.
Może to C.
Jaką literkę wybierasz, bo dałaś 10 zł? C?
Może być C.
Może być C, dobra.
Tak.
No. Dziewczyny, ale miałyście szczęście, wydałyście tylko 10 zł, a literka C pojawiła się 3 razy w naszym zestawie, w naszym produkcie kosmetycznym. Co to może być, Agatko?
Nie wiem jeszcze,
Czy może kupujecie kolejną literkę?
No na pewno jeszcze coś kupimy.
ale jaką?
Tylko jaką? A nie ma, już wiecie, co teraz można kupić do tego. A może wy, widzowie, wiecie, co to jest od razu.
To kupujemy literkę N.
N, jak Natalia, jak Natalia.
Tak. N jak Natalia.
Poproszę najpierw 10 zł. Popatrzcie, literka N pojawiła się 2 razy w tym drugim wyrazie.
O.
Co to jest?
Co to jest? Jesteście w stanie odgadnąć?
Może kupimy jakąś samogłoskę?
Decydujecie się?
Może I?
Może I, dobra.
I? Dobra.
Czyli chcecie stracić kolejne pieniążki, tak?
Też akurat myślałam o I. No nie mamy wyjścia.
Muszę wam powiedzieć, że to było dobre wydane 10 zł, bo literka I pojawiła się aż 4 razy. No i co to może być? Słuchajcie, widzowie, podpowiadajcie, bo już tutaj troszkę coś może widać. Ty ostatnio bardzo dobrze sobie poradziłaś i odgadłaś.
Ale ja nie wiem.
Nie wiesz, w ogóle ci tutaj nic nie mówi.
A może ja podejrzewam coś?
Mama podejrzewa.
Może kupimy samo H.
Samo H, słuchajcie, dobra.
Samo H, bo CH przecież nie można kupić.
No tak, samo H, samo H, no ale musicie dać 10 zł.
<laughs>
Dobra, odbieram im 10 zł. Kasa im się kurczy, słuchajcie. Miało być wygrane 1000 zł, ale na pewno już nie będzie. Dobra, zobaczymy, czy będzie samo H. Agatka, Agatka, już jest tutaj dużo wiadomo. Słuchaj, coś się zaczyna na CH, a drugie słowo zaczyna się na samo H. Co to może być? Co to może być? Słuchajcie, co?
Wiem, chusteczki higieniczne.
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę, zobaczcie, zobaczcie, gdzie tu stoimy.
<laughs> Stoimy tu cały czas koło chusteczek.
Właśnie, a jeszcze baba przed chwilą mówiła, ale fajne chusteczki. Jeszcze przed nagrywaniem tutaj przyszliśmy w to miejsce.
Tak, takie jakieś walentynkowe w serduszka.
No właśnie, właśnie.
Ale no popatrzcie. C, H, znaczy H, U, S, T, E, C, Z, K, I, H, I, G, I, E, N, I, C, Z, N, E. No na
Tak myślisz?
Pięknie,
pewno.
Tak myślisz, Agatko? No
pięknie.
Na pewno.
to dobra.
Biorę taką, że kocham moją siostrę z napisem love. Love.
Aha, że kochasz siostrę.
O.
Dobrze, ale milutko. Agatka, ile ci pieniędzy zostało? Widziałaś?
7, Nie wiem.
870 zł.
870, czyli całkiem niezły wynik. Trzy rzeczy już masz kupione i wcale tak dużo nie wydałaś na te literki.
Tak.
A teraz jesteśmy na dziale szkolnym, bo to są artykuły szkolne. Jest bardzo też długi wyraz, ale jeden na szczęście.
Tak?
Co to może być?
No jeszcze nie wiemy.
Nie wiecie. Coś może Agatka, może w ogóle nie wyda żadnych pieniędzy, a zgadnie, zobaczcie.
Chwila?
Agatka już coś podejrzewa chyba.
Coś podejrzewa, coś liczy, zobaczcie, to jest najważniejsze, tu policzyć wszystko.
Nie, za mało liter.
Nie, za mało.
Nie.
A co myślałaś?
Kupujemy?
Myślałam, że za dużo. Myślałam, że zakreślacze.
Aha.
Aha.
Ale za dużo liter.
Tu wydarzyło się coś niesamowitego, ale za chwilę się o tym przekonamy. Mamunia kupuje literę, daje 10 zł, tak?
Tak.
10 zł. Jaką literkę, Agatko, byś wybierała sobie?
Może K? K?
Literka K, tak?
Tak.
Agatka, literka K pojawiła się w tym wyrazie, w tym artykule szkolnym. Co to może być? Czy ty wiesz?
Ej, no ale... K, R, E, S, L, A, C, C.
Znowu coś Agatka
Ale to co? Nie wiem.
No co to może być? Czy wiesz, czy nie wiesz? No masz tylko jedną literkę. Pamiętaj, że jak źle odgadniesz, to Monika zabierze ci całą stówę z tej puli.
Jeżeli coś podejrzewasz, to wybierz sobie właśnie którąś z tych liter.
Ale to nie, to na pewno to nie jest, bo jest albo za dużo, albo za mało liter.
Kupujecie literkę?
Tak.
Jeszcze kupujesz literkę. To poproszę 10 zł. I teraz możesz dopiero kupić literkę.
Proszę bardzo.
Jaką?
P.
Literka P. Niestety, literki P nie ma tutaj w tym wyrazie. Możesz kupić jeszcze jedną literkę oczywiście, tylko musisz zapłacić 10 zł.
Kupujemy?
Tak.
Dobra, poproszę 10 zł.
Kupujemy.
Jaka to będzie literka?
A.
Literka A pojawiła się, Agatko. Czy coś ci tutaj to mówi?
Nie.
Jeszcze ci nic nie mówi. Przepraszam, przepraszam, bo ja tu zapomniałem i to był mój błąd. Muszę się poprawić, bo literka A występuje jeszcze raz w tym wyrazie, ale bym popełnił gafę, no Monika by mi tutaj nie darowała. Zobaczcie, jest tutaj, tutaj tak właśnie
Czy to ułatwia troszeczkę, Agata?
Nie, nie ułatwia.
jeszcze jest jeden. Nie ułatwia ci?
Nie ułatwia.
Nie.
No pomyśl, co to może być, Agatko? Myśl dobrze. Nie wiadomo.
Kupujemy następną.
Zakreślacz!
Jesteś pewna?
Nie. To kupmy z.
No, to co robisz? Kupujecie literkę Z, tak? Żeby się upewnić.
Tak, jeżeli to zakreślacz, to literka powinna wystąpić dwa razy. Na początku i na końcu, prawda?
No właśnie, gdzie powinna? No właśnie, gdzie powinna być? Aha, na początku i na końcu, rzeczywiście.
Tak, tak.
Tak, tak.
No to sprawdźmy to.
No ja cię, a ja na początku mówiłam zakreślacze, no nie.
Agatka, zobacz. Zakreślacze.
Tak.
Ale no to nie wiadomo do końca jeszcze, czy to jest rzeczywiście A co to
Ale nie, no to
No raczej nie.
jest? Co to jest teraz?
raczej zakreślacz, zakreślacz.
Co teraz mówisz? Zakreślacz. Tak jak mama...
Ale jeden?
No to jeden.
No jeden, słuchajcie, tak jak mama przewidziała, jeżeli pojawi się na początku i na końcu, to kupicie wtedy zakreślacz, tak?
Dobra, to kupujemy, bo to na pewno jest zakreślacz.
Tak, tak. Kupujemy. To na bank jest zakreślacz już teraz.
Tak.
Mamy pewność.
Wiecie, że ryzykujecie stówką.
Mamy dużo stówek, to ewentualnie <laughs> zapłacimy.
Aha. <laughs> No i właśnie to jest to, co mówiłem na samym początku, jak Agatka odgadła praktycznie bez żadnej literki, co to jest.
No.
Chyba wiedziała, że po prostu Monika lubi te zakreślacze i tak pierwsze co przyszło jej...
No właśnie, długi wyraz. Ja jeszcze myślałam, że to temperówka, bo zgadzała się ilość
A, liczba.
Ej,
literek.
Aha.
kochani, mam plan. Kupimy jej taki tutaj zakreślacz jest i ona pomyśli, że to lakier do paznokci.
Aha, może być, dobra.
Tylko dajmy jej taki...
Niebieski? A, żółty, dobra, fajnie.
<laughs>
Super. Kolejna kategoria to jest nabiał, ale nie stoimy w dziale z nabiałem, bo jest zimno, nie?
No właśnie.
Ale co to nabiał?
Nabiał?
Jakieś serki, jogurty.
No jakieś takie różne rzeczy.
A!
I mamy taką rzecz do odgadnięcia dla Moniki. To jej się zachciało, słuchajcie.
<laughs> To jej się zachciało?
No.
O, takie coś?
To jej się, o to właśnie jej się zachciało.
<laughs> Nie.
Agatka, wiesz co to może być? No to co, kupujesz jakąś literkę?
Tak.
Mamunia, dyszkę poproszę. Poproszę dyszkę.
Jeszcze nie dokonano
Ale Agatka powiedziała, że już kupuje. <laughs> Jaką literkę?
Dobra, to może A?
Literka A. Nie ma literki A. Straciłaś
Jak nie ma?
10 zł. Czy kupujesz jakąś inną literkę? To poproszę dyszkę.
No trzeba kupić, no jak, nie odgadniemy.
No tak, to może N?
Literka N. Agatka, muszę cię zmartwić. Tutaj też nie ma literki N. Straciłaś drugie 10 zł przy nabiale. Już coraz mniej
Ale
Ja cię.
pieniędzy.
co to może być w ogóle?
Kupujesz jeszcze jedną literkę?
Ja bym kupiła literę K na przykład.
Ja też właśnie pomyślałam, że
No to poproszę najpierw 10 zł, bo ja nie wiem, czy chcecie kupić.
Proszę bardzo.
Mam kolejną dyszkę, słuchajcie, i literka K.
K.
Nie ma literki K. O co chodzi? Musieliśmy oczywiście rozmienić jeszcze pieniążka, stówkę następną, bo
Tak.
No to J kupujemy.
nam się...
J?
Kupujesz J, tak?
Może być, no jasne.
Dobra, no to poproszę 10 zł.
J jak Jola.
Literka I.
To na pewno jest jakiś jogurt.
Tylko jaki?
Na pewno?
I, O, G, U, R, T.
A nie jakaś jagodzianka na przykład?
<laughs> No chyba nie.
Nie?
Nie, bo tu nie ma
No to dobra. Agatka myśli, że to jest jogurt.
jogurt.
No więc... Co myślałaś?
Kurde! Myślałam, że naturalny.
Aha, myślałaś, że naturalne, nie pasuje.
Ale natural się...
Nie.
Na przykład weźmy O.
No ale...
Bo na pewno się pojawi.
Może O, może no na pewno się pojawi tutaj, więc no nie będzie.
No dobra, no to dajemy dyszkę i o.
Kupujecie literkę O, tak? Poproszę 10 zł. Agatka, na początku tak ci nie szło przy tym produkcie, a teraz kupiłaś literkę.
Tak, to jest jogurt. Co się... Co?
Zobacz, co się w drugim wyrazie stało.
Jogurt?
Jest dużo literek.
O, a może o,
O, o, o.
O, o, o.
ojej.
O, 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 co tu się wydarzyło? Czy kupujecie literkę?
To tu na pewno jest jogurt.
Na pewno jogurt.
Jogurt? Ale tu jest nazwa tego jogurtu.
No, tu jest jakaś druga część nazwy tego jogurtu.
No właśnie.
Jaki on może być? Jogurt jakiś. No o. Jaki on może być? No może kup jakąś literkę, to wtedy będzie ci łatwiej.
Ale ja nie wiem jaką.
No to może G, jak wiesz, że jogurt, no to może G może wystąpi też i w drugim wyrazie, czy nie? To jest moja taka sugestia.
Nie, no dobra, no to G.
G, literkę G.
No to kupujemy G.
No to dobrze, proszę 10 zł. Agatka, literka G pojawiła się.
A, no tato, szukałeś na...
A jak oszukałem? Nie, nic nie oszukałem. Jest literka G.
Jojowy.
Ale myślę...
I, Y, O, Y, nie.
Jak to może być jogurt? Słuchajcie, widzowie, wy na pewno już wiecie. No Agatka jakoś nie może, chociaż no ładnie sobie radziła wcześniej.
Dobra. Dobra.
Wypiszcie w komentarzach.
Kupujemy literkę.
Jaką literkę kupujecie?
W.
W, tak? Poproszę 10 zł. Agatka, kupiłaś literkę W. Czy to ci pomogło?
Tak, ona znacznie ułatwiła nam sprawę.
Jogurt owocowy.
Jogurt owocowy. Jesteś pewna?
Tak.
Tak, jestem pewna na 100%.
I jesteś pewna, że Monika ci nie odbierze 100 zł, jeżeli kupisz źle?
Nie jestem tego pewna, ale tak.
Ale kupujesz jogurt owocowy, tak? Dobra.
Tak.
Mama, widzę, że kupiłaś więcej jogurtów owocowych.
Tak, bo i Agatkę naszła ochota na jogurt, także.
Aha. Czyli przy okazji i sobie kupiłaś, tak?
Tak.
Nie lubię jogurtów, ale będę próbować.
Tak.
Dobra, wracamy do domu i pokazujemy.
<laughs> Pokazujemy Monice zakupy.
I sprawdzamy, czy wszystko się udało kupić.
Boję się.
A tak przy okazji, ile pieniążków zostało, mamunia?
4, 5, 760 zł.
760 zł masz okazję zarobić.
Ej, to mało wydałyśmy.
Ale dużo kasiory.
No to co, udało ci się kupić wszystko, o co cię prosiłam?
Wydaje mi się, że tak, że wszystko mi się udało kupić.
A ile kasy ci zostało?
760 złotych.
Wow, jeżeli wszystko jest okej, to ta kasa jest twoja.
Dobra, pierwsza rzecz to Coca-Cola.
Tak, prawda, moja pierwsza rzecz to Coca-Cola. Ale widzę, że sporo literek musiałaś sobie kupić.
Druga rzecz według mnie to pasta do zębów.
Wow, to bardzo szybko zgadłaś, nie musiałaś dużo literek kupywać. Tak, rzeczywiście, to pasta do zębów.
A trzecia rzecz według mnie to chusteczki higieniczne.
No, wydawało mi się, że to będzie trudniejsze zadanie dla ciebie, ale tak, to prawda.
Nie zgadniesz, czwarty artykuł. Zgadłam, zanim pojawiły się jakiekolwiek litery.
No, ale jakieś litery jednak są.
No bo musiałam się upewnić, czy to jest prawda. Zresztą obejrzysz sobie później wszystko na filmie.
No, ale chyba nie udało ci się prawidłowo kupić, bo masz tutaj lakier do paznokci. No to będę ci musiała odjąć stówkę z twojej puli.
Nie, to żaden lakier, to zakreślacz.
Wow, rzeczywiście, czwórka to zakreślacz.
Piątka chyba też jest prawidłowo odgadnięta.
No tak, to jest jogurt owocowy. Ale masz szczęście, żadnej stówki nie odbieram z twojej puli.
Wow, ile kasiory wygrałam w tym challenge'u. Co ja sobie za to kupię?
Może jakieś literki.
O nie, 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 literek już nie będę kupować.
Jeżeli podobał Wam się nasz dzisiejszy challenge,
Dawajcie łapeczki w górę!
klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie.
Na ekranie!
Oglądajcie inne filmiki na kanale.
Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego oraz Instagrama.
Facebooka.
Subskrybujcie ten kanał.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia!
<laughs>